Widzieliście kiedyś takie dziwadło? No ja powiem wam, że też nie. Zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądałby smartfon, który w żaden sposób nie łączy się z serwisami społecznościowymi, nie ma żadnych powiadomień, a przy okazji ma też ekran, który nie męczy oczu? To słuchajcie, nie musicie się już zastanawiać, bo od jakiegoś czasu na rynku dostępny jest telefon Mudita Kompakt i ma dokładnie to, o czym powiedziałem, czy raczej powinienem powiedzieć, że nie ma masy rzeczy. No i do tego jest to smartfon z Polski. Chociaż akurat nie wiem, czy słowo smartfon tu tak dobrze pasuje, bo według słownika języka polskiego smartfon to urządzenie będące połączeniem telefonu komórkowego i komputera kieszonkowego. I powiem wam, że gdybym ja miał mieć taki komputer kieszonkowy z takimi funkcjami, jakie ma Mudita Kompakt, no to ja bardzo dziękuję. Ale po kolei. Mudita na swojej stronie internetowej operuje takimi hasłami jak zachowaj skupienie, odzyskaj prywatność, zadbaj o wzrok, żyj po swojemu, zaprojektowany dla codziennej równowagi. I poza tym, że pachnie mi to takim oderwanym od rzeczywistości coachingiem, to to generalnie sam zamysł mi się podoba. Wiecie, macie smartfona, który odcina was od tego całego zgiełku informacyjnego, setek powiadomień, tego całego FOMO i nie chodzi tutaj o monitorowanie czasu spędzonego przed ekranem, czy dozowanie sobie tego czasu, tylko po prostu jesteście od tego odcięci, ale jednocześnie macie smartfona. Tylko w zasadzie wszystko, co robi Mudita Kompakt, można osiągnąć dużo mniejszym kosztem, bo można przecież albo wywalić wszystkie social mediowe apki ze swojego smartfona, albo zacząć zamiast niego używać po prostu telefonu komórkowego, który służy tylko do dzwonienia i do wysyłania es em esów. I efekt będzie dokładnie ten sam. Ale najpierw temat samego sprzętu. Mudita Kompakt nie wygląda jak teraźniejszy smartfon, nie ma tutaj żadnego szkła i ten telefon przypomina raczej takie mydelniczki, jak kiedyś mydelniczkami były Lumie. I w zasadzie nie ma w tym nic złego, bo telefon jest mały, dobrze leży w dłoni, natomiast no nie powiedziałbym, żeby z dotyku czy z wyglądu był to plastik premium. Przypomina raczej trochę zmniejszonego, grubego Kindla z tych tańszych serii, choć tu akurat wpływ na taki odbiór ma też ekran e-ink. Tak, dokładnie taki jak w czytnikach e-booków. I jak widzicie, w dodatku jest podświetlany. I zapytacie, czy to się sprawdza w smartfonie. No takim normalnym na pewno nie, ale tu jest tak mało funkcji, szczególnie tych multimedialnych, że w zasadzie taki zwykły, klasyczny ekran, jak jest w smartfonach, nie jest tutaj w ogóle potrzebny. Na sztuce, którą tutaj widzicie na przebitkach, naklejona jest dodatkowa folia ochronna, ale nie było ją wcale łatwo ani wybrać, ani dobrze dociąć. Według technicznej specyfikacji Mudita Kompakt waży sto sześćdziesiąt cztery gramy, ekran ma cztery przecinek trzy cala, bateria trzy tysiące trzysta miliamperogodzin a całość napędza procesor MediaTek M T sześć siedem sześć jeden V, wspierany przez raptem trzy gigabajty pamięci RAM L P D D R trzy. Do tego mamy jedynie trzydzieści dwa gigabajty pamięci na dane i slot na karty microSD obsługujący karty do dwóch terabajtów. Czy to mało? No powiem Wam, że zasadniczo mało, tylko tu jest problem trochę inny, bo nie bardzo jest czym tę pamięć zapełnić. Jest głośnik i mikrofon, jest złącze słuchawkowe mini jack trzy i pół milimetra. Do łączności Mudita Kompakt wykorzystuje sieci dwa G, trzy G oraz cztery G, Wi-Fi pięć, Bluetooth pięć zero oraz N F C. Mamy obsługę dwóch standardów G P S, aparat osiem megapikseli oraz autorski system mudita O S K bazujący na customowym Androidzie. Mamy też hybrydowy slot na karty SIM, mamy też spełnianie normy I P pięćdziesiąt cztery, jest czytnik linii papilarnych, żyroskop, barometr. No powiem Wam, taka podstawa, której w dużej mierze <laughs> nie będziecie mogli wykorzystać. Przejdźmy więc do tego, co na tym smartfonie można zrobić, ale od razu ostrzegam, że nie będzie tego wiele. Muditę Kompakt odblokowujemy czytnikiem linii papilarnych umieszczonym na prawej ściance. Nic szczególnie nowoczesnego, ale działa ok. Po włączeniu telefonu zobaczycie główny ekran, ten pulpit. Mamy tutaj zegar, datę i trzy kafelki, telefon, S M S oraz aplikacje. Dwóch pierwszych myślę, że nie ma co omawiać, no może poza tym, że tylko one będą mieć powiadomienia i te powiadomienia się wyświetlą właśnie nad tymi ikonami. I teraz tak. Mudita Kompakt nie łączy się z kontem Google, więc, y, jeśli tam właśnie trzymacie swoje kontakty, no to sorry, no sorry, ale <laughs> książka adresowa będzie pusta. No powiem wam, że trochę słabo w dzisiejszych czasach, bo chyba nikt już od wielu lat nie zapisuje kontaktów na karcie SIM. Szału w preinstalowanych aplikacjach nie ma. Czytałem, że można coś tam samodzielnie dograć, natomiast nie potwierdzam. Generalnie zakładam, że to jest zamknięta struktura i mamy po prostu to, co dostaliśmy. Część ikon to klasyki, dyktafon, alarm, pogoda, kalkulator, czyli najbardziej przydatne rzeczy offline. Ale okej, kalendarz fajnie, że jest, natomiast mm, nie synchronizuje się z żadnym kalendarzem takim internetowym, więc jeśli prowadzicie sobie na przykład kalendarz na Google, tak jak myślę mnóstwo osób, e, prowadzi kalendarz na Google, no to na pewno korzystacie z opcji synchronizacji, synchronizacji między urządzeniami. I ona działa bardzo fajnie, ja bardzo często z tego korzystam. Tak samo w smartfonie Apple, jeżeli korzystam z MacBooka i z iPhone'a, też korzystam z tej synchronizacji. No tutaj się nie ma z czym synchronizować, bo to jest samodzielny kalendarz tylko dla tego telefonu, więc są mapy, ale w formie ultra prostej, czy raczej upośledzonej, gdzie możecie sobie po prostu te mapy przeglądać. Niby jest G P S, ale nie ma nawigacji. Czytałem, że miał być jakiś update w wakacje i właśnie miała być jakaś tam nawigacja zakręt po zakręcie wprowadzona, ale nic takiego nie widzę. Jest aplikacja Muzyka. Proszę bardzo. Z jakim serwisem streamingowym się łączycie przez aplikację Muzyka? Ano z żadnym, bo łączycie się tylko z wgranymi samodzielnie na smartfon, przepraszam, na telefon, nie wiem w sumie jak to nazywać, plikami. Nie ma żadnego połączenia z żadnym streamingiem. A powiedzmy sobie szczerze, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku No myślę, że ta era M P trzy już dawno umarła i jednak rządzi na rynku muzycznym streaming. Notatki to samo, zero synchronizacji z jakąkolwiek aplikacją do notatek, z jakimikolwiek notatkami, takimi klasycznymi w Androidzie, więc to, co zanotujecie na Mudicie, to zostaje na <laughs> Mudicie, a może to i lepiej. Mamy jedną grę i są to szachy. A jakby ktoś chciał jednak na przykład węża, no to nie pogra w węża, bo może wąż był za bardzo stresujący. Medytacji nie pominę, bo w pudełku znajdziecie też jakieś karty do medytacji i to już moim zdaniem jest trochę <laughs> za dużo ideologii. Co zostało? Jest czytnik e-booków i on jest spoko, chociaż czytanie czegokolwiek na tak małym ekranie no, nie jest specjalnie przyjemne, ale tak jak w klasycznych czytnikach e-booków, ekran e-ink super się do tego sprawdza. No i mamy też aparat, moi drodzy, osiem megapikseli z podglądem na ekranie e-ink, więc za wiele tam nie widać i gorsze jest jednak to, że na zdjęciach to też za specjalnie nic nie widać. No, takie bardzo low-endowe. No i to tyle, można się rozejść. Czyli tak, jeśli uporządkujecie sobie w głowie, co powinno być i co jest na smartfonie, wybierzecie sobie najważniejsze dla Was aplikacje, to żadnej na Mudicie nie możecie zainstalować. Testując ten smartfon i przygotowując się do nagrania, powiem Wam, że zastanawiałem się, dla kogo w zasadzie jest to urządzenie i mam dwie odpowiedzi. Pierwsza grupa to są miłośnicy niszowych urządzeń, którzy przy okazji za cel sam w sobie obierają sobie odcięcie się od social mediów, tych wszystkich powiadomień i takiego życia w biegu, generalnie tego codziennego kontaktu ze światem, to jest bardzo ważne, i codziennego zgiełku. Kontaktu ze światem, bo w dzisiejszych czasach moim zdaniem telefon i S M S to jest za mało i jednak zarówno słowo pisane, jak i słowo mówione raczej wykorzystywane są do dwóch rzeczy komunikatory. Messenger, WhatsApp, Telegram, Signal. Nie ma znaczenia, z jakiego programu, z jakiej aplikacji korzystacie. Moim zdaniem większość z nas, poza osobami, które z jakiegoś powodu jakby bojkotują komunikatory, korzysta raczej właśnie z komunikatorów, a nie z S M S-ów. Jak rozmawiacie przez telefon, ja na przykład łapię się na tym, że częściej dzwonię na Slacku, częściej dzwonię na WhatsAppie, częściej dzwonię na Telegramie czy na Messengerze, a dużo mniej ostatnio przez telefon. I powiem Wam, że w związku właśnie z tym <laughs> Mudita Kompakt jest dla mnie kompletnie nieprzydatna. Druga grupa osób to ludzie, którzy chcą mieć po prostu telefon z S M S-ami. I ja to w pewnym sensie rozumiem, bo jednak są osoby, które na przykład chcą mieć telefon służbowy, bo bardzo dużo rozmawiają przez telefon i ta Mudita Kompakt do tego się sprawdzi, aczkolwiek jak Wam zaraz powiem, ile to kosztuje, to jakby w ogóle nie weźmiecie pod uwagę tego jako sprzętu wyłącznie do dzwonienia. Trochę Was podtrzymam w niepewności, chociaż pewnie część z Was oglądając ten film już sprawdziła, no jest drogo, serio. Trzecia grupa osób to moim zdaniem ludzie, dla których w świecie technologii, jeśli chodzi o sprzęty użytkowe, najważniejsza jest ideologia, która za nimi stoi. Uwierzcie mi, są tacy ludzie, natomiast Wydaje mi się, że jednak sprzęt użytkowy ma być przede wszystkim użytkowy i przydatny, a ideologia schodzi na dalszy plan. No ale te podstawowe rzeczy działają. Ten telefon jakoś za bardzo nie przymula, o ile można mówić o przymulaniu w przypadku ekranu e-ink, bo tutaj bardzo trudno ocenić płynność działania. Nie zawiesza się, ma U S B C, ma nowoczesne karty SIM, więc generalnie jest, że tak powiem, na czasie, a jednocześnie po prostu na nic praktycznie takiego nowoczesnego nie pozwala. Bo niestety cała ideologia stojąca za Mudita Kompakt okrutnie wręcz rozmija się moim zdaniem z dzisiejszym światem, który, chcemy tego czy nie, już dawno jest wręcz uzależniony od internetu we wszelakiej formie. No i ten smartfon, o ile oczywiście można mówić o tym sprzęcie, że to jest smartfon, nie ma przeglądarki internetowej, więc sobie niczego absolutnie nie sprawdzicie, jeżeli potrzebujecie. Aparat jest, działa, natomiast zdjęcia wychodzą tak, że w żaden sposób do niczego ich nie wykorzystacie. No może poza tym, żeby sobie zrobić fotkę, że wyłączyliście żelazko z kontaktu, ale z drugiej strony na tym ekranie e-inkowym oglądać to zdjęcie, no coś tam widać, no będziecie widzieć, że kabel jest odłączony od gniazdka, ale tak jak mówiłem, mapy są, natomiast mimo G P S-a nie ma możliwości nawigacji, więc można sobie po nich podróżować tylko palcem. Jaka jest więc tego przydatność? <laughs> No nie za duża, powiedziałbym. Można słuchać muzyki? Owszem, ale tylko i wyłącznie z wgranych plików, więc trzeba mieć te pliki, żeby coś tam załadować, a jak ktoś jednak używa głównie streamingu, a yy, nie bawi się w pliki, no to sorry, nie zapłacicie zbliżeniowo tym telefonem, bo nie ma żadnej aplikacji bankowej, nie ma jak podłączyć karty, więc do płatności też kompletnie nieprzydatny sprzęt. Nieprzydatne są też notatki, kalendarz, bo tak jak mówiłem, z niczym się nie synchronizują, więc możecie mieć to tylko tutaj miejscowo na samym urządzeniu, a w dzisiejszych czasach, jeżeli są opcje synchronizacji kalendarza i notatek, głupio po prostu z tego nie korzystać. Długi czas pracy na jednym ładowaniu, ciężko trochę sprawdzić, ale producent pisał, że Mudita Kompakt jest w stanie osiągnąć czas pracy na poziomie sześciu dni. I trochę w to nie wierzę, bo jak ja patrzyłem i się bawiłem, tam coś sobie klikałem, czy pograłem w szachy, no to się okazało, że jednak ten pasek baterii schodził. Ale jest szansa, żeby te sześć dni wyciągnąć, jak telefon sobie po prostu będzie leżał nieużywany. No ale to przecież nie o to chodzi. Aha, bym jeszcze zapomniał o jednej ważnej funkcji. Funkcji, która dodatkowo ma tutaj swój własny przełącznik. Przełącznik, który wygląda trochę jak w starszych iPhone'ach, był taki przełącznik do włączania trybu cichego. No tutaj tryb cichy się nie włącza, tu się włącza coś zdecydowanie bardziej ograniczającego. Mianowicie tym przełącznikiem wyłączacie wszystko. To jest tryb Offline Plus, który odcina anteny, G P S, Bluetooth, wszystko. Kartę SIM, nic tu nie zadziała poza tymi aplikacjami, które są włączone i nie łączą się w żaden sposób z internetem czy w żaden sposób z G S M-em. Czyli telefon staje się jeszcze bardziej nieprzydatny niż jest. No to przejdźmy teraz do ceny, bo to jest bardzo ciekawy przypadek, powiem wam. Nie sprawdzajcie, ale możecie strzelać. pięć stów, osiem stów, może tysiak. No nie, moi drodzy, trochę więcej, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Przepraszam, serio, że się śmieję, ale tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za telefon, za którym nie stoi nic innego niż ideologia i coś jakby oryginalnego względem tego, co mamy na rynku, no mega drogo jak za taki sprzęt. Ja rozumiem, że on jest niszowy i dla wybranych, i dla ludzi mega wkręconych ideologicznie, ale jeden siedem dziewięć dziewięć, no serio, jakby nie wróżę sukcesu temu urządzeniu. I powiem wam, że jestem jednak bardzo ciekawy, ile osób ten sprzęt kupiło. Słuchajcie, ja rozumiem, że mamy w świecie smartfonów stagnację i generalnie uważam, że to całe cyfrowe zamieszanie i życie w cyfrowym biegu nikomu nie służy, natomiast ucieleśnienie idei życia offline w postaci kosztującej prawie dwa tysiące złotych Mudity Kompakt uważam za <laughs> nieporozumienie. I to tyle ode mnie. Zapraszam do sekcji komentarzy, kanał można zasubskrybować. Mam nadzieję, że bawiliście się przy tym filmie tak dobrze jak ja. Widzimy się niedługo. Trzymajcie się. Cześć.